Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Ponownie witamy w laboratorium Genevet i będziemy teraz oglądać, jak wygląda produkcja, czy całkowicie nie po prostu tego gotowego produktu, ale niejako komponentów, które składają się na ten wasz probiotyk, tak?
Tak, tutaj pokażemy jak, oczywiście nie produkcję, mamy to przygotowane po to, żeby móc Państwu pokazać, żeby móc się tam poruszać i to nie jest materiał zupełnie do produkcji, ale chodzi o to, żeby pokazać metodę, że tutaj produkujemy sam nasz wsad probiotyczny, czyli bakterie, te dobroczynne bakterie, które w naszych preparatach mają działać cuda i mają sprawiać, że te preparaty faktycznie działają.
Jak to powstaje? Te bakterie to na jakiś patent macie na to? Są przez was wymyślone, czy to po prostu jak to jest?
Bakterie jako takie, one istnieją sobie w świecie. My selekcjonujemy nasz szczep, czyli szczep to jest coś, co jest takim czystym, odtwarzalnym materiałem biologicznym, z którego zawsze z tego jednego protoplasty namnażamy to potem i produkujemy, jeżeli chodzi o potem produkt.
Szczep Genevet. Czy się namnażacie go po prostu?
Co jest najważniejsze w przypadku tych probiotyków i co my mamy nieopatentowane na razie, ale to jest nasze know-how, to jest cała metodologia zamykania tej bakterii w taki sposób, żeby ona była w proszku, ale żeby ona była w stanie się odtworzyć w preparacie, ale potem już w przewodzie pokarmowym.
Bo chodzi o to, jak mówimy o probiotykach, to co zwracaliśmy często uwagę, my tutaj wcześniej rozmawialiśmy, wiadomo, bo jak jesteśmy w różnych firmach, jedni produkują probiotyki w postaci płynów, jedni w postaci proszków i tu jest właśnie ta zawsze taka, że tak powiem, dyskusja, które są lepsze, które lepiej przechowają te żywe kultury bakterii. No, wy postawiliście na tę metodę, że będzie takich, no, nie powiem liofilizowany, ale odwodniony, osuszony środek.
Tak, suszony, możemy to nazwać suszony, bo my tego nie zamrażamy.
Dobrze, przejdziemy może, pokażemy, zobaczymy tutaj. O. Tutaj są urządzenia, jak się te urządzenia nazywa? Inkubator Shaker Series.
My mówimy na to wytrząsarki, to są wytrząsarki.
Co są? Przepraszam, wiesz co, ja może przejdę z tej strony.
Dobra.
O tak, o.
To są wytrząsarki.
Będzie nam łatwiej.
Ich zadanie jest, ale to są do innych celów wytrząsarki, dlatego że ta wytrząsarka jest pewnego rodzaju komorą, ma platformę, która generuje takie obroty drgające i też trzyma temperaturę zadaną, dlatego że my mówimy o probiotykach, to są probiotyki tak zwane mezofilne, czyli takie średnio temperaturowe.
Tam już widzieliśmy takie u góry małe, to są duże. Drży. Takie. Aha.
One rosną tak jak w organizmach, czyli 30-37 stopni. My musimy im zapewnić odpowiednią temperaturę i wtedy one sobie w naszej pożywce bardzo obficie rosną i możemy je namnożyć.
Wtedy jak macie dużo, to możecie, że tak powiem, wtedy do czegoś tam dołożyć, to podłoże chyba i wtedy wysuszyć.
Dokładnie, tu mogę zaprezentować, mamy przygotowany taki preparacik, jak to mniej więcej wygląda, jak wyglądają te bakterie.
A w smaku jakie to jest? Ktoś tu smakował czy nie?
Myślę, że raczej nie, nic innego ich raczej nie je.
Smakował ktoś? Nie. Nikt nie prawdzi? Aha.
Chociaż nic by się nie stało, dlatego że to są probiotyki.
Gołębie, nie? A one nam nie powiedzą.
Czyli to są takie bakterie, na przykład jak używamy antybiotyku my jako ludzie, to co do tego bierzemy? Probiotyk.
Probiotyk, bo antybiotyk nam przecież zabija całą faunę, florę bakteryjną, no.
I to jest właśnie coś takiego. Dokładnie, czyli tu są bakterie, które są dla nas korzystne. I teraz to w takiej wytrząsarce się tutaj tak buja, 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 jest powietrze, jest co jeść, bakterie sobie rosną, ale mamy je w płynie, a my nie potrzebujemy ich w płynie, więc teraz musimy oddzielić je od płynu.
Korzystne.
Robimy to w wirówkach.
Te wirówki, wszędzie wirówki, one są obsługiwane przez takie tutaj pojemniczki, one są odporne na...
Te wirówki, wszędzie wirówki macie jakieś. Ja właśnie chciałem powiedzieć, bo ten pojemniczek trzymałem wcześniej w dłoni, to jest plastikowy, ale jest cholernie twardy, no grube ścianka jak słoik dosłownie.
Tak. Po pierwsze on musi być do sterylizacji, czyli do autoklawowania, musi być wytrzymały w 140 stopniach, a dwa, musi być odporny na obroty.
I tutaj powiedzmy, bo rozmawialiśmy wcześniej, to wirówka taka, którą my na przykład spotykamy się często, jak ci, którzy mają zostać pilotami, zwłaszcza samolotów odrzutowych, stykają się z dużymi przeciążeniami. Tam jest to rzędu parę G, a tutaj macie o jakiej mówimy ilości 5000 G.
Tu jest rząd 5000, 6000 G.
To tutaj człowiek jakby tutaj od razu trup.
Tak. <laughs> Dokładnie. <laughs> Chodzi o to, żeby te bakterie całkowicie osiadły na dno. Zlewamy wtedy naszą pożywkę, czyli to, w czym te bakterie rosną, i poddajemy tej procedurze suszenia.
Czyli jak tutaj osiądą na dnie, przez jakiś filtr to bierzecie, puszczacie na jakieś ligninę, coś w tym stylu?
Tak? Nie, my to po prostu, to jest tak ściśle ubite, że po prostu nasz ten płyn zlewamy z tego, czyli po prostu wylewamy, można powiedzieć po polsku, i ten materiał, który tam zostaje, poddawany jest tej procedurze suszenia.
Aha. Rozumiem. Suszenie, ale to jest takie suszenie właśnie przez liofilizację? Nie.
Nie do końca przez liofilizację, dlatego że my tego nie mrozimy, my raczej to właśnie suszymy, jak grzyby, <laughs> nazwijmy to, tylko że najpierw, tak, tylko że co jest kluczowe w tej metodzie, my najpierw pokrywamy te bakterie, bo bakteria jest pewnego rodzaju jakby takim zamkniętą kulką, można powiedzieć, pokrywamy ją naszą opracowaną substancją, która powoduje, że w momencie suszenia ona nie pęka.
No, no. Aha, to czyli tak jak tą inną metodą. Odwodnienie, ale poprzez takie wysuszenie.
Bo jak bakteria pęknie, to ona nie jest w stanie nam się potem odtworzyć.
Rozumiem. Czyli jest trup po prostu.
Dokładnie. Więc my musimy to tak wysuszyć, żeby te bakterie były cały czas zachowane i mogły się odtworzyć.
Nie spełnia tej swojej... I miało tą zdolność, że ciągle możemy mówić, kiedy uwodnimy je niejako z powrotem, to są żywe.
Dokładnie.
Dobrze.
Dokładnie tak.
Gdzie teraz przejdziemy?
Teraz przejdziemy do laboratorium analizy białek.
No, jesteśmy tutaj w pomieszczeniu obok. Jest to laboratorium analizy białek, tak? Tutaj też podejrzewam, jest taki analizator taki zrobiony, tak?
Dokładnie.
Co się tak nazywa, czy nie?
Tak, no to jest
A to jest jakiś, bo tak patrzę, to jest turecki wyrób, bo to taka litera dziwna, nie, czy niemiecki? Szwedzki, a.
szwedzki jest to aparat, który, tak jak mówiliśmy wtedy o różnych substancjach, ich rozdzielaniu, oczyszczaniu, sprawdzaniu jakości, to to jest mniej więcej to samo, tylko dotyczy białek. Białek, czyli tego wszystkiego, co dostarczamy w naszych produktach w kontekście regeneracji, w kontekście odbudowy, dostarczania materiału odżywczego i budulcowego. Więc my tutaj albo produkujemy własne białka, albo też analizujemy jakościowo takie, które kupujemy, ale przerabiamy i dostosowujemy do naszych formulacji. I tutaj dzięki takim właśnie analizatorom jesteśmy w stanie bardzo dokładnie je zobaczyć.
To podejdźmy może bliżej, bo mnie to bardzo ciekawe, bo to jest taka fajna automatyka, tu widzę chyba takie są zawory różnego, te kapilary to są nic innego jak takie wężyki, które podają te, tutaj między innymi chyba coś się zawiera, coś substancja.
Tak, u góry...
A co to za substancja? To jest woda jakaś odmiany?
Nie.
Nie, co to jest?
U góry mamy tutaj zasobniki, jeżeli chodzi o nasze płyny, bufory, które stanowią nam odpowiednie warunki do tego, żeby te białka nam przez te wszystkie właśnie kolumnienki tak przechodziły.
Mhm. Takie nośniki.
One wtedy zapewniają nam odpowiednie właściwości do tego, czy to białko nam się do tej kolumny zwiąże, czy nie zwiąże, czy nam wypłynie.
Mhm.
I tymi wężykami tutaj różnymi pompkami są transportowane poprzez różne tutaj złoża, które oczyszczają nam albo pod kątem rozmiaru, albo pod kątem jakichś właściwości, których poszukujemy.
Że ty się w tym połapiesz wszystkim, no.
No, też tutaj mamy odpowiednie osoby, które już faktycznie są specjalistami ściśle od tych metod, jednak tylko ogólnie.
Aha.
I teraz jeżeli my chcemy sobie coś oczyścić, to tutaj mamy w lodówce schowany kolektor frakcji tak zwany. To jest taki aparacik, który ma tam dużo takich próbóweczek i teraz w różnych odstępach czasu się przekręca, co powoduje, że w różnym czasie pobieramy różny płyn, który zawiera różne frakcje białka.
Aha. Dobrze, a to białko wtedy, które jest tutaj, macie już opracowane, wszystko gdzie używacie? Właśnie w tym preparacie, co mieliśmy?
Używamy w preparatach, tam gdzie na przykład mamy też tam, gdzie mamy preparaty hydrolizowanych białek, dlatego że czasami my kupujemy preparat, który podlega hydrolizie, to znaczy, że mamy białko, ale jakbyśmy to białko zastosowali w preparacie, to ono by obciążyło nam układ trawienny, nie byłoby tak szybko dostępne, to wszystko by gołąb musiał strawić, więc my poddajemy je trawieniu, czyli jest nadstrawione białko.
Ten, co był 97% białka? Takie enzymy jakieś tam dodajecie?
Enzymy, dokładnie.
Mhm.
Można trawić chemicznie, można trawić enzymatycznie. My używamy enzymów oczywiście dlatego, żeby nie ładować chemii, więc bo zawsze pozostaje jakiś resztkowy element.
Mhm. Ale pewnie pani Gosia, co chemik, by chciała chemię coś ładować, nie?
No ona raczej analizuje i właśnie tam tylko sprawdza, że faktycznie tej chemii nie ma i dlatego my się jej boimy i tej chemii nie używamy.
Analizuje, nie? To może dzięki Bogu. No. I tutaj wirówkę też macie, widzę znowu tą.
Tak.
Też tutaj, tu kolejna wirówka pewnie też.
Tak, to też jest wirówka.
No, centryfuga, o!
<laughs> Tak, dokładnie.
Tak jak centryfuga to nam się też kojarzy z czym? Do masła kiedyś było, tak właśnie się masło robiło.
Tak.
To też było coś takiego właśnie, że trzeba było to... Jedne były takie, że maślniczka, że się uderzało, a druga była, że kołyska można. Takie były różne rodzaje.
Tak. Jeżeli nam zależy na tym, żeby coś porozbijać, tutaj też mamy ultradźwiękowe komory z różnymi, tak, z różnymi takimi trzpieniami i w różnych roztworach jesteśmy w stanie sobie też to wszystko porozbijać, posprawdzać.
Tak, ultrasonic crusher do rozbijania jest, no. O.
No i tutaj
Widzę tutaj potencjał jest ogromny, widzę, nie? Jak długo tutaj jesteście już?
no my tutaj, bo to jest nasz nowy budynek, tu jesteśmy od 2 lat już wprowadzeni. Wcześniej mieliśmy inne lokalizacje, a tutaj po prostu mogliśmy wszystko mieć pod jednym dachem, wszystko skomunikowane, dzięki temu działy ze sobą lepiej współpracują, lepsza wymiana informacji, po prostu wszystko lepiej działa.
W jednym miejscu. I to jest coś ważne, ja już podkreślałem tutaj, kiedy jesteśmy tutaj na Łostowicach, Kapinoska 25 jest, żeby się ktoś nie zrażał, jakby chciał z gołębiami przyjechać albo nawet tutaj coś do analizy dać, to można bardzo łatwo dojechać, nie trzeba wjeżdżać na obwodnicę, a obwodnica Trójmiasta to jest, stanowi troszeczkę, ja tak powiem, wszystkim problem, bo ona praktycznie codziennie jest zakorkowana.
Ostatnio chyba ma pseudonim Korkownica, tak się Zosia Białorusin.
No właśnie i dobrze. Gdzie teraz przejdziemy?
Teraz przechodzimy do laboratorium badawczo-rozwojowego, ale białkowego.
Dobrze. I jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu, laboratorium białkowe, tak?
Białkowe, ale tutaj nie oczyszczamy, tutaj nie produkujemy, tutaj dokonujemy prac badawczo-rozwojowych. Czyli na przykład chcemy ocenić.
Znaczy, jak tutaj nikogo nie ma, to kto to dokonuje teraz? Oni uciekli?
No, teraz to laboratorium zostało nam przygotowane i udostępnione, dlatego że możemy tak wejść, tak ubrani. Wszystko, co jest szkodliwe, to co możemy zanieczyścić, jest
Rozumiem. Ja właśnie chciałem też, właśnie chciałem przypomnieć, że często jest tak, że na produkcję dlatego nie wchodzimy nawet, bo tam trzeba ubierać już izolowane, tak, przede wszystkim, no.
no najlepiej jeszcze z badaniami, bo my też badamy, bo w związku z tym, że mamy laboratorium, też badamy osoby, które pracują.
Tutaj natomiast dzisiaj możemy dzięki tej uprzejmości Kasjana, Tomka, Piotra, możemy zobaczyć, jak to laboratorium wygląda, co się składa cała technologia, na czym polega ta technologia przygotowywania między innymi Tych produktów dla gołębi, jak również tych badań DNA, o których wcześniej tutaj tam rozmawialiśmy. Dobrze, ale już pojedźmy tutaj, pokażmy, co tu jest ciekawego.
Tak, w przypadku białek mamy tutaj na przykład aparaty, które pod wpływem prądu potrafią nam rozdzielać różne cząstki białkowe. Tutaj właśnie w takim aparacie dochodzi do takiego rozdziału. I ten rozdział nam daje, że jeżeli my mamy mieszaninę różnego rodzaju białek, ale też innych substancji, to wtedy wiemy, jakie są składy i jakie są rozmiary tych białek.
I co ten nam rozdział daje, jak już mamy rozdzielone tak? Aha, to wiemy składy procentowe i co?
Tutaj, jeżeli ostrość uda się wyłapać, to widać mniej więcej, jak wygląda wynik takiego badania.
Tak, tak.
Każdy taki pasek to jest nasza określona frakcja, czyli jakby ujednolicone pod kątem rozmiaru białko i my jesteśmy w stanie powiedzieć, jakie białka tam się znajdują. Czyli na przykład, jeżeli dokonujemy cięcia takiego naszego białka, nie wiem, skrobi kukurydzianej, po to, żeby ona była łatwiej przyswajalna, łatwiej trawiona, to dzięki tym metodom my jesteśmy w stanie powiedzieć, jak długo trawić, jakim enzymem, jakim stężeniem enzymu, jak przygotować ten preparat do tego, żeby on był optymalny pod kątem stabilności, ale tego, żeby też jak najszybciej dostarczył energię.
Teraz tak właśnie się tutaj zastanowiłem, jak rozmawiałem, przecież ja się czuję teraz, jakbym oglądał film Kryminalne Zagadki, czy to Los Angeles, Miami, Nowego Jorku. Tam mamy do czynienia, że tak powiem, pod kątem kryminalistyki te badania są robione. Tutaj chyba na tym laptopie chyba, że macie bazę danych, co? Jak zdjęcia robicie, że też tutaj identyfikujecie, czy to białko, czy coś?
To znaczy tak, te wszystkie badania, jeżeli chodzi o substancje białkowe, to jest dokładnie to same metody, tylko że my stosujemy je do preparatów. Co więcej, metody, które są stosowane w przypadku profilowania DNA gołębi, tak jak te profile ojcostwo, to jest bardzo podobna metoda jak do ustalania ojcostwa u ludzi.
Tylko tam jeszcze mamy od razu, jak widzimy na laptopie, on widzi ekranie, od razu twarz i dokładnie jest ta twarz, którą jak pójdą szukać, to nawet jest tak samo ubrany, nie?
No tak, tutaj nie ma co jest zrobić. Tak. Dokładnie.
Także aktualne fotografie mają nawet.
Ale jeżeli chodzi o taką merytorykę, to faktycznie te laboratorium jest badawcze.
Nie, nie, to tak jest, widzę właśnie.
Tutaj badamy białka.
Czyli tak, ale tak jakby ktoś przyjechał taką komercyjną usługą, nie tylko dla gołębi, zlecić różnego rodzaju badania, to też może przyjechać, bo z tego co wiem, wy macie to jeszcze Genemed, tak?
Oczywiście.
Genemen? To jest laboratorium dla ludzi.
To jest laboratorium dla ludzi, diagnostyki ludzkiej. Oczywiście jest to osobne wejście, to jest jakby partnerska tutaj firma. No tak, ale też jesteśmy w stanie tutaj w tym temacie.
No tam już nie będziemy patrzeć, my tutaj się zajmujemy, że tak powiem, sportem gołębiarskim, wszystko co się z tym łączy. Jak widzimy, zobaczmy, my odwiedzamy różne firmy, które produkują preparaty, odwiedzamy też laboratoria, odwiedzaliśmy, byliśmy w wielu różnych miejscach, a tutaj zawsze się czegoś człowiek uczy. Ja mam nadzieję, że dzisiaj z dzisiejszego filmu wiele osób wyciągnie bardzo interesujące, ciekawe wnioski. Mi się to na przykład bardzo podoba, imponuje mi to rozmiar, że tak powiem, tej wiedzy naukowej, tych preparatów, tych urządzeń, które tutaj są, do tego służą. No i poznałem tutaj też bardzo miłe osoby, które na pewno widzimy dużą wiedzą dysponują i są nam w stanie tu w sporcie gołębiarskim do naszych pupili dużo pomóc. Czy coś jeszcze będziemy teraz z laboratorium pokazywać?
Myślę, że na tym kończymy. To jest ogólne jakby oprowadzenie o nas i zapraszamy potem po bardziej szczegółowe, bo nie będziemy tutaj mówić wszystkim, ale
Tak. Tak, jak kolega Kasjan powiedział, będziemy mieli możliwość na kanale YouTube oglądać, bo na pewno sobie sami będą też na bieżąco, jak będą ciekawostki jakieś mieli, dogrywać o preparatach, o lotowaniu, o gołębiach i o tym, co tutaj się w laboratorium dzieje, a to jest naprawdę, widzimy, bardzo ciekawe. I na pewno się jeszcze raz, nie raz spotkamy, postaramy się też zorganizować z panem tutaj Kasjanem, z innymi pracownikami firmy, może pani Małgorzata przyjedzie do nas też, jakieś spotkanie hodowców, żeby mogli też zobaczyć na bieżąco, że tak powiem, pytania interesujące ich już w oparciu o jakieś doświadczenia, czy z preparatami tutaj firmy Quickwinners, czy też o samych badaniach DNA porozmawiać. Także na razie dziękujemy. Zapraszamy wszystkich do oglądania i tutaj do korzystania z usług laboratorium Gene Vet.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia, dobry lot.